Chrystus zmartwychwstał.
Prawdziwie zmartwychwstał, a my razem z Nim.
A my razem z Nim życzymy Wam wszystkim, by ta łaska tego, że zmartwychwstaliśmy, razem z Nim towarzyszyła Wam przez wszystkie pozostałe dni Waszego życia.
Niech zmartwychwstały oświetla mroki Waszego życia.
Życzymy Wam dużo radości i pokoju serca.
Dziękujemy, że Pan Jezus pokonał śmierć.
I wołamy:
Alleluja!
Na te święta pragnę Wam życzyć, abyście nigdy nie tracili nadziei.
Dobrze powiem życzenia.
Niech w te święta Zmartwychwstania Pańskiego Chrystus Pan otworzy nam serca i oczy, abyśmy umieli Go rozpoznawać i o Nim świadczyć w naszym codziennym życiu.
Kochani, życzymy Wam, aby Chrystus z każdej Waszej ciemności wyprowadzał światło.
Życzymy Wam spotkania zmartwychwstałego Jezusa, który żyje w każdym z nas.
Dobrego Mazurka.
Dużo jajek czekoladowych. Udanej Wielkanocy.
I dużo radości dla Was.
Bracia i siostry.
Niech zmartwychwstały Pan obdarza każdą z naszych rodzin mocą do pokonywania trudności w tym nadzwyczajnym czasie.
Niech zmartwychwstały Chrystus zagości w waszych sercach.
Kochani nasi, na ten czas świąt chcieliśmy życzyć Wam dużo nadziei, wiary, pokoju, miłości i radości na każdy dzień.
Życzę Wam, bracia, spokoju, radości, cierpliwości, jak najwięcej czasu z rodziną, wspólnotą, bliskimi.
Bracia, niech wielkanocna radość wypełni nasze serca. Grób jest pusty, Jezus żyje.
To rodzi ogromną nadzieję. Napełnijmy się nią i nieśmy ją dalej, wszędzie tam, gdzie jej teraz tak bardzo potrzeba.
Życzymy Wam, żeby Chrystus zmartwychwstały przemieniał wasze serca, przemieniał wasze rodziny, żeby rodził się na nowo w waszych relacjach, w waszej wierze, wśród waszych bliskich, we wspólnocie.
Życzymy Wam obfitości łask Bożych od zmartwychwstałego.
Radości!
Oraz miłości.
Życzymy Wam nadziei, bo Chrystus zwyciężył nasz grzech, smutek i lęk.
miłości,
Życzymy Wam dużo radości na każdy dzień.
Wzajemnej miłości.
Dużo zdrowia.
Głębokiej wiary.
Nadziei.
Pokoju i cierpliwości.
Najlepszych świąt.
Niech miłość każdego dnia zwycięża śmierć.
W czasie kwarantanny, mimo drzwi zamkniętych, niech Chrystus gości w waszych domach.
Z okazji Świąt Wielkiej Nocy życzymy Wam wszystkim wiele miłości, pokoju w sercu i radości na każdy dzień.
Bracia, życzymy Wam, aby ten czas był prawdziwym przejściem z ciemności do światłości, żeby Pan Jezus przeprowadzał Was ze śmierci do życia.
Bracia, życzymy Wam miłości i prawdziwej radości.
Życzę Wam dużo miłości, radości, pokoju w sercu.
Życzymy Wam wiele radości, miłości i pokoju. Niech doświadczenie Jezusa Zmartwychwstałego będzie także Waszym udziałem.
Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał.
Zmartwychwstań prawdziwie, jak i Chrystus. Amen.
Bracia, chcemy Wam życzyć przede wszystkim optymizmu. Nieważne od tego, w jakiej sytuacji i w jakim położeniu kiedykolwiek się znajdziecie, bo Chrystus zmartwychwstał.
Prawdziwie zmartwychwstał! Alleluja!
Może Franek powie Alleluja.
Alleluja!